Wiersz na dzień dobry.
Pora na ostatni już w tym tygodniu wiersz Stanisława Balińskiego. 12 listopada przypadła 40. rocznica śmierci poety, tłumacza, felietonisty, krytyka, dyplomaty i kompozytora także. Poeta wybrał los emigranta, nie wrócił do Polski, która po zakończeniu wojny znalazła się w strefie wpływów Związku Radzieckiego. W okresie gomułkowskiej odwilży dostawał propozycje publikacji swojej twórczości w kraju. Wszystkie te propozycje odrzucał. Podobnie było w latach 70. Jednak w 1982 roku dzięki staraniom Pawła Hertza opublikowano w Polsce wybór wierszy Stanisława Balińskiego zatytułowany Peregrynacje. Dla kilku pokoleń nowych czytelników, którzy nie mieli dostępu do wydawnictw przedwojennych i emigracyjnych, stały się one prawdziwym odkryciem. My dziś słuchamy wiersza Stanisława Balińskiego w interpretacji Władysława Kowalskiego.
A gdy przyjdzie mi umrzeć, o wielcy bogowie, nie kładźcie mnie do ziemi, co usypia sennie, nie rzucajcie do morza, co pieści falami, ale dajcie mi zamknąć się jak okrzyk w słowie i tym słowem odlecieć dajcie bezimiennie w stronę słów nieśmiertelnych, co płoną nad nami, jak niegasnące ognie na szlakach ludzkości. Tam zdmuchnijcie mnie lekko, jak oddech wierności.
W przyszłym tygodniu również.